Tutaj mieszkamy na ulicy Kafkasou w Atenach, numer 32. Budynek nasz. No i idziemy właśnie ogarnąć bilety i jedziemy na targ zrobić zakupy. No, rozkminiamy tutaj, jak kupić bilet, bo <laughs> trochę nam nie idzie. Nieczytelne te maszyny tutaj, nie wiadomo, o co chodzi. Zaraz, zaraz zobaczymy, co i jak. Wujek Google oczywiście powinien pomóc.
No nie wiem.
Taksóweczki takie tu jeżdżą w żółtym kolorze, jak w Nowym Jorku. No nic, zaraz rozkminimy. Same. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, poznaliśmy tego pana. What's your name?
Status.
Statis. Łukasz.
Lucas, look.
Nice to meet you, Statis.
Monika.
I do like this.
<laughs> Poznaliśmy pana Statisa, który nam pomógł, bo chcieliśmy kupić bilety w automacie, ale automat nie działał, więc pan był uprzejmy i zabrał nas ze sobą i tutaj przyprowadził na plac Omonia i pomógł tutaj nam kupić bilet.
Okay, I can speak little Greek now, no English. Είμαστε στην Ομόνοια, στο κέντρο της Αθήνας, για να πάρουμε εισιτήρια. I explain in English now.
Okay.
We are in Omonia, waiting the line to take a tickets for the bus and the metro, for everything. And I feel happy to meet you.
<laughs> We too. We also.
Me three.
<laughs>
So regards to all of you.
Yeah. And how to say good morning, Kalimera. Kalispera it's in the evening.
Yes.
Kalinichta it's goodbye in the evening.
Good night.
And how to say thank you?
Ευχαριστώ πολύ.
Evcharisto. Evcharisto.
And after that, if we buy a ticket, we say Γεια σου.
Yasu. Yes.
We say hello.
Yes. Okay. <laughs>
Γεια σου to all of you. Εντάξει.
You from? Poland.
Pakistan.
<laughs> Poland, Poland. Great, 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 great.
I want
Cucumber, shopping, yes, of course.
How much?
Two, yeah. Two, but really, yeah.
Fresh, fresh.
Fresh. To dobrze. Patrzcie, tak wygląda dzielnica, na której mieszkamy. Sobie. Wracamy właśnie z targu. Zrobiliśmy zakupy, bo wczoraj przyjechaliśmy bardzo późno. No i zrobiliśmy zakupy na rynku przy placu Omonia. Tam dzielnica, no, nie jest zbyt ciekawa wokół przy tej Omonii, bo tam spotkaliśmy Greka, to nam opowiadał, że tam sporo dealerów, niebezpiecznie, złodziei i no nieciekawa dzielnica.
Słuchajcie, jesteśmy po zakupach, musieliśmy coś zrobić, bo nie jedliśmy jeszcze śniadania, jest godzina 13. Trochę słabo, ale no tak wyszło jakoś, nie mogliśmy znaleźć tych autobusów, w ogóle ciężko nam było to ogarnąć trochę. Chcieliśmy wam pokazać, co kupiliśmy, jakie były ceny. Byliśmy na targu, kupiliśmy kilogram pomidorków, tutaj o, <laughs> kilogram pomidorków, dwie papryczki, dwa ogórki i trzy banany, za to zapłaciliśmy 2,5 euro, to czyli taniocha.
Tak nie widzę.
10 jajek też
Na rynku, na rynku.
na rynku kosztował 1, tak? Nie, 1 euro 60.
Euro 60 za 10 jajek, czyli po 16 centów jajko jedno.
Tak. Byliśmy w piekarni, kupiliśmy Taką dużą białą bułę i 6 takich ciemnych. Zapłaciliśmy za to 1 euro. No także ceny...
Naprawdę ceny to u nas to teraz jest.
U nas w piekarni to byśmy z dwie dychy zostawili pewnie. No a teraz będziemy robić jajka na miękko. <laughs> Będziemy jeść dopiero śniadanie, później się wybieramy pod grób nieznanego żołnierza i będziemy nagrywać zmianę warty. Pójdziemy też do ogrodów narodowych. No i tam się zobaczymy.